Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek. Tym razem jestem w sklepie Pepco i zobaczcie od razu piękne nowości, taka bluzeczka w paseczki biało-czerwone, tutaj mamy napis. No i co, jakieś wisienki <laughs> są na bluzeczce wyszyte, przepiękne, dwadzieścia pięć złotych. Od S-ki macie dziewczęta do trzy X L nawet rozmiarówkę, jeżeli chodzi o te bluzki. Cena przystępna, materiał nie wiem, trzeba by sprawdzić, ale w dotyku fajny. Natomiast tutaj myślałam, że to będzie fajne w dotyku, ta koszula. Niestety w dotyku to jest takie, coś mi się wydaje, że to będzie sztuczne. Tutaj mamy kołnierzyk. Wzór jest bardzo ładny, ciekawy, dwadzieścia pięć złotych kosztuje i również od eseczki do trzy X L jest największy rozmiar, jeżeli chodzi o tą koszulę. Tutaj mamy jeszcze te spódnice, zobaczcie, ala skóra, jeszcze coś tam zostało. Do takiej bluzki idealnie by to wyglądało, właśnie włożonej do środka. Tutaj widzę nowe dżinsy przybyły z takimi przetarciami na kolanach, na nogach. Tutaj mamy cenę sześćdziesiąt złotych i z tego co widzę czterdzieści cztery jest największym rozmiarem. Są to spodnie Mom Fit, one mają wysoki stan. Ładny ten kolor, nie jest taki bardzo jasny, taki stonowany, tak jak prawdziwe dżinsy powinny mieć. Mom Fity ekstra. I tutaj z tyłu już raczej bez tych dziur. Warto sobie przymierzyć. Tutaj widzę już wyjęte spodnie, ale coś mi się wydaje, że to spodnie, nie wiem, czy z poprzedniego sezonu, czy mi się dobrze wydaje, pięćdziesiąt złotych, czterdzieści cztery rozmiar. Nie jestem pewna, ale jak już wzięłam, no to Wam pokażę takie, zobaczcie, zwykłe, klasyczne. Dwie kieszonki z tyłu, mają zamek, mają guziczek, szlufki. Taka klasyka, zwężane do dołu. Warto takie mieć w swojej szafie i taki kolor oczywiście, bo do wszystkiego pasuje. Tutaj bluzeczka, bluzeczka z guzikami na ra-, ramionach. Rękaw tutaj mamy obniżany, więc nie wszystkim się spodoba. Dekolt okrągły, dwadzieścia pięć złotych. I tutaj mamy do, również do trzy X L największy rozmiar, jeżeli chodzi o tą bluzkę. Tutaj zobaczcie, białe spodnie to od razu i biała bluzka. Koszulka taka z krótkim rękawem, materiał taki prążkowany jest, dwadzieścia pięć złotych, trzy X L, największy tutaj rozmiar z tego. Idziemy dalej. Kochani, tutaj mamy t-shircik, ale on już był, to już nie będę powtarzała się, w którymś vlogu, filmie był, przeglądzie. Tutaj mamy bluzeczkę niebieską i zobaczcie, też mamy guziki, materiał prążkowany. I już Wam mówię cenę za tą bluzkę. Cena jest dwadzieścia pięć złotych, wszystko dzisiaj po dwadzieścia pięć i dwa X L, największy rozmiar, materiał się poddaje, więc myślę, że nie będzie problemu, tylko czy lubicie taki fason przy ciele. Znalazłam jeszcze taką samą bluzkę, tylko w kolorze czarnym, więc ona będzie troszeczkę nas wyszczuplała.
bo jak wiemy, czarny wyszczupla. Cena jest ta sama, przyglądam się guzikowi, bo guzik jest w takiej, zobaczcie, kotwica. Bardzo fajne, ładne guziczki. I tutaj w zapasie właśnie dali też dodatkowy guzik. Przepiękna bluza. Przepiękna, kolor taki łososiowy z tym wytłaczanym napisem, świetna. Bluza jest jeszcze ocieplana. Myślę, że to tak bardziej walentynkowo miało być, czterdzieści złotych. Cena bluzy i dwa iks el największy rozmiar, a bluza świetna. Z koszul nocnych, piżamek, no to tylko znalazłam koszulę. Tutaj mamy odwijany rękawek, wzór jakiś tutaj tygrys, kolor, kolor taki hmm, ciemny łosoś, dwadzieścia pięć złotych. Również kosztuje, zobaczcie, wszystko po dwadzieścia pięć i dwa iks el największy rozmiar. I jeszcze znalazłam taką jedną, taki bardziej jasny brąz. Tutaj są takie malutkie gwiazdki, jakby w słoneczku. O, teraz było lepiej widać. Okrągły dekolt, cena. No i tak, znowu dwadzieścia pięć. <laughs> Od eseczki do dwa iks el, no koszula nocna jak koszula. Bardzo ładny kolor morski, tutaj majteczek dla nas, dziesięć złotych. Przepiękny ten kolor, naprawdę. Zobaczymy jeszcze, czy są jakieś większe rozmiary. Tak, iks el-ka. No, iks el-ka jedynie taki. Te są też prześliczne, też ten kolor morski, bardzo ładne. I tutaj mamy nawet chyba większe, bo nawet dwa iks el z tego, z takim wstaw, z takie wstawki koronkowe z beżem. I do tego na przykład stanik możecie też dobrać. Miseczka jest A do D, dwadzieścia złotych on kosztuje, więc tutaj te ceny są naprawdę świetne. Powiem Wam, że choćby na jeden raz czy na dwa to po prostu można sobie kupić. Tutaj różowy komplet, czyli tak, tutaj ktoś przywiesił stanik, to zacznijmy może od dołu. Tutaj mamy taką przepiękną koroneczkę, to jest ta firma Bakes London z nowej kolekcji, dwadzieścia pięć złotych, dwa iks el nawet mamy z tych majteczek dostępne. Bardzo ładna różowa koronka i do tego oczywiście właśnie można dokupić górę, czyli stanik, biustonosz, zwał jak zwał. I tutaj macie rodzaj, czyli balkonettę. Przepięknie tutaj um, z kokardką wygląda, cena jego pięćdziesiąt złotych. No i tak jak mówiłam, miseczka y, będzie chyba A do D, bo D chyba największe. Z nowości, kochani, to tak dużo pojawia się tych wisienek. I tutaj mamy kolejne, tu też wisienki, zobaczcie. Dwie pary takich shortów damskich, kosztuje dwanaście złotych. iks el, myślę, że warto sobie zobaczyć właśnie, bo dużo tutaj wzorów, jeżeli chodzi o, o majtki. A tutaj już um, skarpety, cztery sztuki za dziesięć złotych i zobaczcie, co mamy jako główny nadruk. No znowu wisienki.
Nawet klapki się już pojawiły, także no słuchajcie, dzisiaj to było przepięknie. trzynaście i cztery ja to widziałam u nas, siedemnaście złotych klapki, trzydzieści sześć czterdzieści jeden rozmiar, nawet kroksy już wyjęli i jeszcze takie zostały skarpetki za piętnaście złotych, cztery sztuki, one są z różnymi serduszkami, cztery, czteropak, czyli cztery kolory, tam jest czarny, szary, biały i różowy. I one mają jakieś nadruki, tam napisy z serduszkami, napis love. Zobaczcie tu, no nie mogłam się powstrzymać, przepiękne spodnie dla dziewczyn, trzydzieści pięć złotych do metra trzydzieści cztery. Kolor cudo, no i zobaczcie, co się dzieje i znowu mamy wisienki. Cena dwanaście złotych, to jest właśnie ten mniejszy rozmiar dla dziewcząt do metra trzydziestu czterech, ale przepiękny komplet. Sama bym się ubrała nawet w te spodnie, no może nie, niekoniecznie ta bluzeczka, jakaś inna, ale super, tu już jestem na dziale męskim. Znalazłam taką koszulkę nową za dwadzieścia złotych, dwa iks el, największy rozmiar, jeżeli chodzi o panów. Czarno-niebieska taka koszulka z nadrukiem. Jeżeli chodzi o tutaj porcelanę, to widzę, że zostało, naczynia zostały uzupełnione o taką sosierkę, która kosztuje dwadzieścia złotych, pojemności czterysta sześćdziesiąt mililitrów. Był mlecznik, dla przypomnienia kubeczki, talerzyki. Teraz właśnie ten, ta sosierka. Tu już w większości Wam pokazywałam, więc już się nie będę powtarzała, bo było to na poprzednich filmikach, ale tutaj jeszcze widzę, że doszedł dzbanek, także zobaczcie, ile, no, ile elementów ma ten, ten zestaw, można sobie naprawdę fajnie kupić. I tak, postarałam się Wam tutaj cenę sprawdzić, cena jest pięćdziesiąt złotych. Za ten dzbanek ma przykrywko, więc oczywiście jak najbardziej do herbaty się nadaje. Do tego kubeczki i przepiękna zastawa. Można też właśnie dokupić talerzyki, jest mlecznik, jest sosierka i jeszcze dzisiaj znalazłam kolejną rzecz do zestawu, czyli cukiernica. Tak wygląda, taka wyższa. Jestem przyzwyczajona do takich cukiernic szerszych, ta akurat taka, no tak, zrobili piętnaście złotych cena. Bardzo ładny jest ten, ten cały komplet, taki wiosenny. Jeszcze mamy nawet, słuchajcie, dzisiaj takie pojemniczki na jajeczka za pięć złotych. Nie trzeba, wiadomo, kupować wszystkiego, można sobie kupić po kubeczku, po talerzyku. Zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. I dzisiaj jeszcze znalazłam fajny kubeczek. Nie wiem, czy on już był, nie, nie widziałam go. Ze złotym też uszkiem, złote obramowanie, kwiatuszki, taki kolor ładny, różowy. Cena kubeczka piętnaście złotych. I tutaj, jeżeli chodzi o pojemność, no to duży, pięćset mililitrów pojemności. Kochani, bo zapomniałam, oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry, pozostawienie komentarza oraz udostępnienia moich filmów. Będzie mi bardzo miło. Jak nie macie czasu pisać komentarza, to zostawcie chociaż emotkę jakąś, chociażby serduszko. Tutaj oglądam jeszcze taką dekorację, sześć złotych kosztuje, ale to jest tylko jedna taka gałązka, więc żeby to, widzicie, ładnie wyglądało, to musi być ich więcej, tak jak tutaj włożone. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, piękny łososiowy kolor z nowości wielkanocnych. Znalazłam dzisiaj tylko taką podusię z zajączkiem i powiem Wam cenę. I na tym będziemy kończyć, kochani. sześć złotych. Bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam cieplutko, miłego wieczorku. Do zobaczenia. Cześć.